Siemaneczko, cześć detailingowe świry, jeśli nas obserwujecie, to wiecie, że bardzo prężnie się rozwijamy i z tego powodu też nagrywam dzisiaj dla Was ten film. Poszukujemy, moi drodzy, dwóch osób do pomocy przy brandzie Swag Detailing. Tak jak wiecie, powstaje, a właściwie jest Swag Cosmetics, Swag Polishing, Swag Academy i inne brandy, włącznie ze Swagwear, więc naprawdę jest tego dużo, ale powiem Wam szczerze, dzisiaj ta godzina już trochę rychła jest, dlatego że jest 3:00 w nocy, nagrywaliśmy dzisiaj dla Was cały dzień materiały, stąd też no, mogę, że tak powiem, już składniowo zbytnio się nie posługiwać i czasami troszeczkę nielogicznie mówić. Aczkolwiek, moi drodzy, poszukuję w pierwszej kolejności osoby wśród moich kursantów, którzy są już obyci ze mną, byli na szkoleniu, posiadają wiedzę detailingową do prowadzenia szkoleń ze mną, czyli poszukuję asystenta, dlatego że muszę bardzo dużą część osób zainteresowanych szkoleniami niestety odmówić, a właściwie nie przyjąć, bo nie mam takiej fizycznej możliwości, aby ich wyszkolić, a coraz więcej osób jest zainteresowanych ze względu na to, że jest to bardzo mocno rozwijająca się branża, jest to branża dynamiczna, a mamy no, kontakty i nie tylko, i zainteresowanych, i kontakty, i bardzo dużo osób, które wyszkoliłem i otworzyły zagraniczne studia autodetailingu w całej Europie. Mówimy oczywiście o naszych pobrateńcach, mówimy o osobach z Polski. Stąd też mam taką potrzebę, aby współpracować z kimś, żeby móc, że tak powiem, wspierać się wzajemnie, uzupełniać i tak naprawdę mieć możliwość po prostu przeprowadzenia tych szkoleń i nie zostawiać osób, że tak powiem, na lodzie, osób, które potrzebują tej wiedzy i które chcą się rozwijać w tym, bo jest to co najmniej smutne, o tak powiem. I już, dlatego że no, jestem ograniczony, o tak powiem, nie? I nie umysłowo, tylko czasowo, moi drodzy, tylko czasowo. Więc jeżeli jesteś moim kursantem, jeżeli chcesz ze mną pracować, no to już dużo o mnie wiesz, dlatego że przeżyliśmy ze sobą sporo czasu. A jak chodzi o same zakwaterowanie, zapewniamy je, moi drodzy, na miejscu i tyle. Będziemy się rozwijać, więc jest to naprawdę fajny czas dla nas i fajny czas dla kogoś, kto będzie z nami współpracował, dlatego że potrzebujemy nie tylko samej pracy przy szkoleniach, ale ogólnie przy pomocy przy całym brandzie i przy całej działalności. Tak to wygląda. Drugi, moi drodzy, angaż poszukiwany jest to bezpośrednio kwestia nagrywania filmów, czyli operatora do nagrywania filmów, osoby, która zna się na grafice, która jest w stanie stworzyć miniatury, która jest w stanie poprawić pewne projekty graficzne. Mile widziane są osoby, które potrafią projektować strony internetowe albo po prostu wykonać prostą stronę internetową, bądź mają jakąś wiedzę, na przykład potrafią poprawić coś w sklepie internetowym, jak chodzi o kod. Mówię, osoby zainteresowane po prostu informatyką, trochę grafiką. Nie szukamy stricte osoby, która będzie nie wiadomo jak programować, albo nie wiadomo jakie projekty graficzne robić, 3D, coś tam i tak dalej, i tak dalej. Nie, nie chodzi nam o to, moi drodzy. Tak samo jak chodzi o kamerzystę. My pracujemy na dosyć, że tak powiem, w zakresie prostych, można powiedzieć, ruchów, kadrów i tak dalej, dlatego że też nas ogranicza troszeczkę ta przestrzeń. Ale jeśli jest osoba chętna, która chce się rozwijać, która może już posiada dużą wiedzę w tym temacie, dlatego że jest jej to nie obce i nie jest jej straszna zmiana miejsca zamieszkania względem tego, gdzie mieszkamy. Jesteśmy, moi drodzy, z Zachodniopomorskiego. Tu również zapewniam zakwaterowanie. Mamy, no, można powiedzieć, taki dosyć ogromny dom, gdzie tak naprawdę cała ta ekipa detailingowa może spokojnie sobie mieszkać i będą mieć tak, ich dzieci będą mieć tak, ich żony tak. Nie no, żartuję, oczywiście mówimy tutaj o wolnych strzelcach, którzy chcą coś zmienić, a to jest, moi drodzy, idealny czas, dlatego że brand się rozwija, tak jak mówiłem wcześniej, i będą to na pewno ciekawe, można powiedzieć, miesiące i lata przed nami, jak chodzi o samą działalność i pewne wyzwanie, tak? I tak to, moi drodzy, wygląda. Co mogę powiedzieć więcej? Jeżeli chcecie aplikować, piszcie na swagtvcontact@gmail.com, czyli dokładnie pod ten sam e-mail, który jest podany do szkoleń, ten sam e-mail, który jest podany w głównym banerze YouTube'a, swagtvcontact@gmail.com. Tam będziemy robić rekrutację, no i mam nadzieję, że wkrótce jeden z Was albo z kilkoma z Was spotkam się i będziemy razem tworzyć, współtworzyć ten brand, rozwijać go i posiadać, że tak powiem, obopólne korzyści. Tymczasem, moi drodzy, dzięki za oglądanie tego ogłoszenia. Do zobaczenia, do kolejnych odcinków. Siemaneczko, cześć i na razie, detailingowe świry.